Pijaki to super goście, super goście, oh yeah! Stoją pod sklepem i walą wódę, piją, piją piwo. Przychodzi pijak do lady, poproszę orężady, Alkoholowej.
Ale jakiej?
Ale jeszcze zapomniałem, poproszę dykty, dykty.
Oh yeah.
Pijaki to super goście, super goście, oh yeah! Stoją pod sklepem i walą wódę, piją, piją piwo.
Tak przypadkiem idę se ulicą, a tu nagle idą se dwa pijaki w stronę sklepu, sklepu. I podobno chcą se kupić dykty, dykty. A co, nie mogą? No przecież mogą, każdy mi pozwoli, ale nie ja, bo nie lubię Coca-Coli. Yeah.
Pijaki to super goście, super goście, oh yeah! Stoją pod sklepem i walą wódę, piją, piją piwo. Pijaki to super goście, super goście, oh yeah! Stoją pod sklepem i walą wódę, piją, piją piwo.
Nara!
Wysłuchajcie piosenki do końca.
Pijaki to super goście!
Woohoo!